Witajcie w kolejnym odcinku podcastu W historii. Witam Cię serdecznie w kolejnym odcinku mojego podcastu i tym razem wracamy do kącika książkowego. Kto z Was nie lubi powieści z gatunku historii alternatywnej, niech pierwszy rzuci kamieniem. A jeśli historia alternatywna, to wiadomo, że najlepszą kanwą jest klasyczne Poland Strong. A kto dziś na polskim rynku wydawniczym robi to lepiej niż Marcin Ciszewski? No chyba ciężko byłoby wskazać jakiegoś autora. I on swoją najnowszą książką, Most we mgle, udowadnia to z całą mocą. Dzisiaj właśnie o niej chciałbym wam opowiedzieć. Przy mikrofonie Dawid Siuta, serdecznie zapraszam. Książka Most we mgle, najnowsza powieść Marcina Ciszewskiego, jakiś czas temu ukazała się nakładem wydawnictwa Warbook. Co można o niej powiedzieć? Zajmijmy się najpierw kwestiami technicznymi. Okładka, czyli to, co pierwsze rzuca się nam w oczy. W tym wypadku przykuwa uwagę na dłużej. Nie sposób przejść o niej obojętnie. W mojej opinii jest to nawet majstersztyk pracy grafika, bo naprawdę skutecznie przyciąga oko, leżąc sobie na półce w Empiku. Genialnie ta robota została wykonana i z pewnością trafi to do części czytelników. Naprawdę jest warte ich uwagi. No i pieniędzy, które wydadzą na tą książkę, bo jak wiecie, książki na polskim rynku wydawniczym tanie nie są. No, sami możecie spojrzeć na miniaturze odcinka. Naprawdę, niezła robota. Przedstawienie postaci Napoleona i Piłsudskiego przy jednym stole z pewnością bardzo uderza w czułą strunę każdego, kto choć w najmniejszej mierze zna się i interesuje historią Polski. Tym bardziej, że w naprawdę dobrej narracji znajduje to swoje stuprocentowe potwierdzenie. Marcin Ciszewski to autor, którego na pewno nikomu z Was przedstawiać nie trzeba. Napisał w swoim życiu kilkanaście powieści, głównie historycznych i sensacyjnych, którego książki prawie zawsze ociekają taką żywą akcją, mnóstwem adrenaliny. Te opisy są naprawdę mięsiste. No po prostu bomba. Przynajmniej dla niektórych tych, którzy gustują w tego rodzaju książkach. W mojej ocenie Sztandarowym dziełem Ciszewskiego jest cykl powieściowy WWW, opowiadający o konfrontacji czasów, spotkaniu sił dwóch różnych epok i próbie zmiany rzeczywistości. Klasyczna historia kontrafaktyczna. A wszędzie, gdzie ci bohaterowie powieści Ciszewskiego się znajdują, tam kreują nowe realia. Historia alternatywna pełną gębą. No, z pewnymi wątkami science fiction na pewno. Po przejściowym romansie z innym gatunkiem powieściowym, Ciszewski teraz powraca do konwencji, w której radził sobie moim zdaniem zdecydowanie najlepiej. Świetny był też jego cykl Meteo z inspektorem Tyszkiewiczem, ale ja raczej traktuję go jako taki swoisty spin-off tej serii wojskowej, serii WWW. Wracajmy jednak do Mostu we mgle. Tym razem Ciszewski zabiera czytelników do lat 30. XX wieku, gdzie przedstawia mu braci Krępskich, którzy już od pierwszego rozdziału wyrastają, takich głównych bohaterów. Jest jeszcze postać niezwykle tajemniczego sierżanta Rokity, który już od samego początku wydaje się mieć w narracji olbrzymie znaczenie, mimo że pojawia się tam na początku tylko okazyjnie. Co ciekawe, każdy rozdział rozpoczyna się od jego tajemniczego przesłuchania prowadzonego w takich bardzo mrocznych okolicznościach. To tylko podkręca atmosferę. Bo, co ciekawe, nastrój tajemniczości związany z narracją w tej książce wzrasta przez całą powieść, a ta zagadka, która została zarysowana przez Ciszewskiego, wyjaśnia się dopiero na ostatnich stronach. I to jest niezwykle ciekawe. To jest rzecz, która na pewno była mocną stroną jego książek już od długich lat. Wracając do tej powieści. Udział sierżanta Rokity w całej akcji okazuje się być bardziej znaczący niż nam wydaje się to od początku, wydaje się na pierwszy rzut oka. Naprawdę więc warto szerzej przyjrzeć się jego losom. Na prawie 400 stronach książki Most we mgle Ciszewski prezentuje czytelnikowi opowieść według scenariusza tak bardzo podobnego do tego, z czym mieliśmy do czynienia w cyklu WWW. No wiadomo, zmiany, różnice muszą wystąpić. W stosunku do tamtej narracji mamy przesunięcie czasowe o stulecie i tak zamiast podróży z XXI wieku do wieku XX mamy przeskok z czasów Piłsudskiego do początków wieku XIX, czyli epoki, gdzie najważniejszymi postaciami w historii Polski są Napoleon i książę Józef Poniatowski. Zmienia się też, co ciekawe, wehikuł, którym podróżują główni bohaterowie, za pomocą którego przenoszą się o epokę do tyłu, i zmienia się punkt zwrotny, na którym Ciszewski opiera oś swojej fabuły.
Na próżno też szukać bohaterów, których możemy znać z poprzednich książek tego samego autora. W mojej ocenie te powieści zostają jakoś tam w jakiś sposób zamknięte. Natomiast Mostem we mgle Ciszewski chyba próbuje otworzyć nowe uniwersum, którego kontynuacji, powiem szczerze, sam oczekuję. Reszta elementów niestety już nie jest tak unikalna, jak moglibyśmy się tego spodziewać. Tutaj również, tak jak w cyklu WWW, mamy ukazaną przewagę technologiczną pola walki pomiędzy przybyszami a autochtonami. Mamy sugestywne opisy batalistyczne, mamy wątpliwości moralne i etyczne bohaterów pierwszo- i drugoplanowych i mamy klasyczny grande finale, tym razem w nieco bardziej zaskakującym zaskoczeniem niż mieliśmy z tym do czynienia w cyklu WWW. Niewątpliwie bardzo silną stroną Mostu we mgle są też kreacje bohaterów. O ile główne postacie braci Krępskich mnie osobiście irytowały od samego początku i uważam, że ich biogramy zostały trochę spłycone, o tyle postacie, powiedzmy to drugiego, a może nawet trzeciego planu, zostały napisane genialnie. Zostały oddane w sposób właśnie taki, jaki wyobrażamy sobie, czytając ich biografię. I tak jest zarówno w wypadku Poniatowskiego, jak i Piłsudskiego, jak i samego Napoleona. No może Wieniawa i Rowecki zostali napisani trochę słabiej, ale według mnie ciągle jest to bardzo dobrze jak na autora współczesnych powieści historycznych. Chociaż z drugiej strony postać Napoleona nie przekonała mnie aż tak bardziej, przynajmniej ta wizja, którą próbował sprzedać mi autor. Ale każdy z nas inaczej odbiera tą postać. To oczywiste. I może mi, skażonemu trochę nauką historii przez kilkanaście lat życia, po prostu jest ciężej patrzeć na niego tak, jak patrzy ogół społeczeństwa. Jeszcze słówko o fabule Mostu we mgle. Ona została w tej książce naprawdę dobrze opracowana. Autor wykonał niewątpliwie świetną pracę, co wiązało się z tym, że najprawdopodobniej musiał zajrzeć do źródeł. Jest to widoczne we fragmentach dotyczących XIX stulecia, bo naprawdę merytorycznie ta książka jest bardzo poprawna. I jeszcze słówko o redakcji oraz korekcie. Warbook wykonał naprawdę niezłą pracę, bo podczas lektury nie da się dostrzec żadnych błędów, nawet zwykłych literówek.
Jak więc podsumować to, o czym mówiłem? Stary, dobry Marcin Ciszewski, jakiego znaliśmy i lubiliśmy najbardziej, właśnie teraz powrócił. Prezentuje nam wizję historii Polski, na którą być może nie zasługujemy, ale której tak bardzo potrzebujemy. I cóż, teraz tylko pozostaje czekać, aż rozwinie się to nowe uniwersum zapoczątkowane Mostem we mgle. Bo może MCU czy Star Wars Universe to nie jest, ale dla fanów historii alternatywnej jest naprawdę dobre. I z pewnością wciągnie ich równie mocno. Całym serduchem tak. Bardzo dobry czasoumilacz i z pewnością warto po niego sięgnąć. Od razu jednak zastrzegam. Tylko dla fanów tego typu powieści. Reszcie prawdopodobnie wyda się zabawny, może nawet nudny. I jeszcze słówko na koniec. W ciągu ostatniego tygodnia na moim kanale na YouTubie zobaczyłem coś, co dosłownie wgniotło mnie w fotel. Dwa odcinki przekroczyły po 1000 wyświetleń. Może nie jest to dużo, ale jak dla mnie to naprawdę wiele. Chciałbym bardzo serdecznie podziękować wszystkim widzom i słuchaczom mojego podcastu Dawid Siuta w historii. Dajcie mi naprawdę mega, mega wielką motywację, żeby starać się jeszcze bardziej, starać się dalej, starać się mówić i opowiadać coraz lepiej. Dziękuję też wszystkim tym, którzy decydują się słuchać moich wypocin w formie podcastu. Widzę po wyświetleniach, że widzę po odsłuchach, że jest was naprawdę sporo. Bardzo wam dziękuję i zapraszam po więcej. I na tym koniec dzisiejszego odcinka. Mam nadzieję, że się spodobał. Dlatego daj mi znać, co o nim myślisz. Napisz też, jeśli nie zgadzasz się z którąś z moich tez i chcesz o niej podyskutować. A może masz ochotę zaproponować mi temat do omówienia w przyszłości? Też możesz mi o tym napisać. Zachęcam Cię też do subskrypcji kanału, wtedy nic się nie ominie, a mi dasz motywację, żeby starać się jeszcze bardziej. I do usłyszenia w kolejnym odcinku.